Módlmy się za Kościół Święty, aby wszyscy ludzie mogli w nim dostrzec obecność miłosiernego Boga. Ciebie prosimy. Módlmy się za papieża Franciszka, aby Matka Boża otaczała go swoją opieką i wypraszała potrzebne łaski. Ciebie prosimy. Módlmy się za obecnego wśród nas biskupa Grzegorza i wszystkich biskupów, aby wspierani orędownictwem Matki Bożej Częstochowskiej bezpiecznie prowadzili powierzoną im owczarnię po drogach zbawienia. Ciebie prosimy. Módlmy się za kapłanów pracujących w naszej parafii, aby ich poświęcenie dla dobra wspólnoty przynosiło jak najpiękniejsze owoce nawracania się i umacniania w wierze. Ciebie prosimy. Módlmy się za rodziców wychowujących dzieci. Niech w modlitwie szukają wsparcia i dobrej rady w trudach wychowania młodego pokolenia. Ciebie prosimy.
Módlmy się za młodzież i dzieci, by nie ulegali złu, zachowali prostotę serca i otwierali się na prawdę i dobro. Ciebie prosimy. Módlmy się za parafian, którzy modlitwą i ofiarą przyczyniają się do budowania nowego kościoła pod wezwaniem świętego Jana Pawła drugiego, aby Pan wpisał ich zasługi do Księgi Życia. Ciebie prosimy. Módlmy się za parafian, którzy pracują poza granicami kraju, aby Matka Boża Częstochowska otaczała ich szczególną opieką. Ciebie prosimy. Módlmy się za ludzi w podeszłym wieku, chorych i cierpiących, aby wstawiennictwo Maryi przyniosło im ulgę i siłę w dźwiganiu krzyża cierpienia. Ciebie prosimy. Módlmy się za parafian, którzy utracili nadzieję i zrezygnowali z udziału w Eucharystii, za biednych i bezrobotnych, aby dzięki naszej życzliwości nie utracili wiary w Boga i ludzką solidarność. Ciebie prosimy. Módlmy się za dzisiejsze zgromadzenie eucharystyczne, by nasza miłość do Matki Bożej Częstochowskiej umacniała nas w codziennym życiu do dawania świadectwa o Chrystusie. Ciebie prosimy.
Panie Jezu Chryste, Ty dałeś nam w Maryi Częstochowskiej Pani orędowniczkę i wspomożycielkę. Przez jej wstawiennictwo wysłuchaj naszego wołania i pociągnij nas do siebie, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.